Dobry wieczór, moi kochani. Dzisiaj kolejna dawka wiedzy na temat tego, jak pomóc dziecku w nauce. Jeżeli jesteście osobami, które chcą zadbać o edukację swoich dzieci, jeżeli jesteście osobami, których dziecko ma problemy z opanowaniem tabliczki mnożenia, jeżeli ono się ciągle tej tabliczki uczy i ciągle jej zapomina, jeżeli nie potrafi z automatu podawać wyników mnożenia, jeżeli nie rozumie, skąd się dany wynik bierze, jeżeli ciągle się myli, a tradycyjne sposoby, które do tej pory stosowałaś, stosowałeś, takie jak takie automatyczne powtarzanie, wypełnianie słupków z mnożeniem nie działają, to myślę, że zainteresuje Cię ten webinar i te różne fajne gry i sposoby, które Ci pokażę na to, żeby dziecko mogło łatwiej, szybciej i przede wszystkim tak bezboleśnie tej tabliczki mnożenia się nauczyć. Na początku dla dziecka takie żmudne powtarzanie nie jest atrakcyjne. Ono bardzo szybko się zniechęca i bardzo szybko zaczyna unikać tego ciągłego powtarzania. Natomiast jeżeli ono będzie miało jakąś absorbującą grę, jeżeli ono będzie miało jakieś absorbujące zadanie do wykonania, to chętnie je wykona i nawet nie wiedząc o tym, że się uczy, będzie się uczyło i będzie powtarzało tabliczkę mnożenia. Także słuchajcie, do prezentacji. Cóż chciałam Wam dzisiaj pokazać. Nasze spotkanie będzie wyglądało w ten sposób, że najpierw pokażę Wam takie ćwiczenie na koncentrację, bo dobrze jest zacząć każdą naukę, czy to jest tabliczka mnożenia, czy jakiekolwiek inne lekcje, które dziecko ma opanować. Dobrze jest płynnie przejść od fazy zabawy, zajmowania się czymś innym do tej fazy, kiedy dziecko ma usiąść i zacząć się uczyć, żeby to nie było takie, że ono się bawi, bawi i nagle bach, musi robić lekcję, tylko najpierw zaproponujmy mu jakieś fajne ćwiczenie, jakąś fajną grę, jakąś fajną zagadkę logiczną, która może jeszcze wcale nie kojarzy mu się z nauką, ale już powoduje, że ono przechodzi w troszeczkę inną fazę Zaczyna się już pomalutku skupiać i zaczyna się koncentrować. Potem pokażę Wam świetną grę Kaboom. Być może ją słyszeliście. Ona jest wykorzystywana do opanowania, do utrwalania materiału w różnych dziedzinach wiedzy, nie tylko w tabliczce mnożenia, ale widziałam także, że były na przykład jakieś gry ortograficzne czy nauki słówek tą metodą powtarzane. Potem pokażę Wam grę, jak można zagrać w kości, ucząc się tabliczki mnożenia, łapki, no coś niesamowitego, ta gra wywołuje tyle emocji, że sobie po prostu nie wyobrażacie nawet. I łapki oczywiście w dwóch wersjach, które chcę Wam zaproponować, to w wersji z wykorzystaniem kart do gry, kart samodzielnie zrobionych lub oczywiście karty Grabowskiego. Będę zawsze polecać, zalecać i przekonywać Was, że nie ma naprawdę w tej chwili chyba lepszego materiału dydaktycznego, środka dydaktycznego niż karty Grabowskiego do tego, żeby dziecko zachęcić i nauczyć przede wszystkim tabliczki mnożenia. Na koniec, jeżeli będziecie mieli chęć, to oczywiście zachęcam Was do zadawania pytań. Dobrze, więc przejdźmy w takim razie do pierwszego ćwiczenia. Jest to ćwiczenie na koncentrację. Zobaczcie, macie tutaj kilka obrazków narysowanych i one są w jakiś sposób tematycznie ułożone, jak widzicie. I dziecko musi wskazać w każdym rzędzie ten obrazek, który nie pasuje. I mamy tak, kotka, robota, delfina, czaplę i pingwina. I oczywiście ono musi tutaj zaznaczyć robocika, przepraszam bardzo, robota. Jeszcze muszę włączyć piórko, proszę bardzo. I ono zaznacza robota, tak, że ten robot to nie jest ten pasujący element. Następnie mamy cytrynka, wiśnie, agrest, jakieś koło i malinka i zaznaczy tutaj po przeanalizowaniu, że to jest kółko. I mamy garnek, jakiś taki dzbanek, lejek, kubek i tutaj jest cebulka, więc on zaznaczy cebulkę. I mamy pędzelek, kwiatek, pióro, kredka, zeszyt i tutaj jakiś flamaster i też elementem niepasującym będzie kwiatek. Tak? Także chwilkę dziecko będzie musiało się skupić, skoncentrować na tym, żeby dobrze zaznaczyć elementy niepasujące.
I słuchajcie, kolejna gra z wykorzystaniem tego, co macie w domu na razie. Gra kości. Wykorzystujemy albo kostki, już mówiłam Wam o tych kostkach z 10 ściankami, one są rewelacyjne do zabawy, dzieci bardzo je lubią, one są bardzo atrakcyjne dla nich, albo z wykorzystaniem kart, no i będzie potrzebny jeszcze długopis. Także kartka, kości lub karty i długopis. Na czym polega gra? Na kartce wypisujecie, zobaczcie, tutaj cyfry od 1 do 10, stawiacie znak mnożenia, zostawiacie puste miejsca na to, co wypadnie nam z kości lub wylosujemy z kart, no i podajemy wynik danego działania. Gra polega na tym, że rzucamy kostkami, dwiema kostkami i na przykład wypadnie nam 2 razy 3. Więc znajdujemy to miejsce, gdzie możemy wpisać działanie 2 razy 3 lub 3 razy 2, tak? Dziecko tutaj decyduje, gdzie wpisuje sobie wynik. My na przykład piszemy na razie 2 razy 3, podaję wynik, będzie 6. Kolejny rzut kostką, na przykład wypadnie 5 i 4 i znowu dziecko decyduje, czy wpisuje 5 razy 4, czy 4 razy 5. Powiedzmy, że zdecyduje się tutaj na wpisanie czwóreczki. Mamy 5 razy 4 to jest 20. To jest 20. I słuchajcie, uzupełniamy tę listę. Na przykład, gdy znowu wyrzuci dziecko 3 razy 3 i 2, znowu na przykład mu wypadnie 3 razy 2, to mamy, wpisuję na przykład już w tę kratkę wynik, czyli też ma 6, tak? Ale zobaczcie, potem jak już wypadnie mu znowu 2 razy 3, to jakby traci swój ruch i jeżeli gra w parze, tak, z kimś, to jest kolejka kolejnej osoby. Zobaczycie, że dojdzie do takiej sytuacji, że dziecko nie będzie miało gdzie wpisywać i zaczyna się taka fajna rywalizacja między osobami, z którymi to dziecko gra. Gra kończy się wówczas, gdy wszystkie te miejsca zostaną wypełnione. I kto zrobi to pierwszy, ten oczywiście wygrywa, chyba że umówicie się jakoś inaczej, na przykład, że gracie 3 rundy albo 4 rundy. Możecie wymyślić jakieś dodatkowe sobie zasady. My na przykład zwracaliśmy zawsze uwagę na to, żeby wynik był poprawny, bo jeżeli ktoś podał błędny wynik, to wtedy tracił kolejkę. Także gra w kości, dużo emocji. Gra w łapki.
Też gra, która wywołuje mnóstwo, mnóstwo emocji. Potrzebne są do niej albo takie kartoniki, zobaczcie, w których znajdują się wyniki działania 3 razy 5, 4 razy 7, 2 razy 7, 6 razy 9. Możecie je zrobić albo kupić takie karty, edukarty, tak, gdzie są już gotowe, zobaczcie, tutaj są gotowe działania na mnożenie, albo wykorzystać karty Grabowskiego. I potrzebne będą łapki, takie muchołapki. Wyniki te działania rozkładamy na stole. Dzieci biorą łapki do ręki, a my losujemy wyniki mnożenia. I pierwszą, zobaczcie, tutaj wylosowaną liczbą jest liczba 10 i dzieci muszą jak najszybciej zakryć to działanie, które daje im 10. Tym działaniem będzie 2 razy 5, tak? I kto pierwszy zakryje, ten zabiera tę kartę. Następnie podajemy kolejną liczbę, 28, i dzieciaki szybko szukają, jakie to jest działanie, tak? I przykrywają ją łapką i to jest 4 razy 7, zakrywają i osoba, która będzie pierwsza, zabiera sobie tę kartę. Wygrywa ta osoba, która najwięcej zbierze tych tabliczek z działaniami lub możecie sami sobie ustalić, jakie są warunki wygranej. Muszę Wam powiedzieć, że gra dostarcza wielu emocji. Dzieci są bardzo skupione, bardzo zaangażowane i wierzcie mi, że na jednej rundzie rzadko się kończy, bo potem są rewanże, rewanże i rewanże. Oczywiście, zobaczcie, tutaj losujemy sobie kolejne wyniki. I tak jak powiedziałam, albo to są własnoręcznie zrobione kartoniki, albo karty, te edukarty, bądź karty Grabowskiego, bo zobaczcie, tutaj też macie karty z działaniami, tak? Także możecie ją wyłożyć na początku te karty z działaniami, a potem losować karty z wynikami. Jeżeli macie jakieś pytania, na które chcielibyście, żebym Wam udzieliła odpowiedzi, to proszę piszcie w komentarzach. Ja będę starała się albo w tych komentarzach na te pytania odpowiedzieć, albo nagrać jakiś kolejny filmik, w którym na te pytania będę starała się Wam odpowiedzieć.
Jeżeli podobają Wam się te gry, które proponuję, jeżeli chcielibyście, żeby Wasze dziecko w ten sposób uczyło się tabliczki mnożenia przez zabawę w miłej atmosferze, bo pamiętajcie, że warunki, jakie są stworzone do nauki, też są niezmiernie istotne. Dzieci zestresowane, dzieci zalęknione mają trudności z nauką, będą miały trudności i ta efektywność uczenia się jest bardzo ograniczona. Jeżeli dzieci są zrelaksowane, jeżeli dzieci są w takim fajnym nastroju, takie chętne do zabawy, chętne do współpracy, to wierzcie mi, że ta nauka wygląda zupełnie inaczej, a takie warunki ja zawsze staram się zapewnić na moich zajęciach. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda na żywo, takie zajęcie, taka lekcja, to zapraszam jeszcze przed świętami. Mam jedne zajęcia we wtorek o godzinie 16, już z grupą zaawansowaną, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Mamy w planach właśnie zagranie w te łapki, o których Wam mówiłam. My już robimy sobie różnego rodzaju teleturnieje związane z tabliczką mnożenia, gdzie dzieciaki się już ze sobą ścigają i konkurują. Wygląda to fantastycznie, z wielką przyjemnością widzi się, jak ogromną wiedzę te dzieci posiadają i mają. Więcej informacji znajdziecie również na stronie szkolapamięci.pl, tabliczka mnożenia na wesoło. Tam też można się zapisać wstępnie niezobowiązująco na takie zajęcia. Tyle miałam dla Was do przygotowania, do pokazania. Jeżeli będziecie chcieli, żebym pokazała Wam jeszcze jakieś inne rzeczy, jeżeli będziecie chcieli, żebym pokazała Wam jeszcze inne gry dotyczące na przykład koncentracji albo nauki słówek lub jakiejś innej dziedziny, to piszcie też w komentarzach. Ja postaram się też jakiś materiał przygotować i Wam go przedstawić. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia.